Cześć wszystkim, witam was serdecznie na moim kanale YouTube. Jestem Michał N, a to jest miejsce, gdzie razem będziemy odkrywać tematykę kanałów, różnego rodzaju tematy o życiu, przemyślenia i tym podobne. Czeka nas mnóstwo ciekawych filmów, inspirujących treści i świetnej zabawy. Nie zapomnijcie zasubskrybować, kliknąć dzwoneczka i zostawić łapki w górę, żeby nie przegapić żadnych nowych materiałów. Dzięki, że jesteście ze mną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja się nazywam Michał N, a my znajdujemy się na kanale Przemyślenia Vlog. Ja wierzę, że czasami musi nas spotkać dużo zła, żeby mogło nas spotkać dużo dobra. Grunt to umieć przetrwać to pierwsze i choćby cholernie bolało zaczekać, aż przyjdzie to drugie. To zabawne, jak ludzie myślą, że twoje życie jest łatwe tylko dlatego, że nie mówisz o rzeczach, przez które przechodzisz. Moje życie, mój wybór, moje błędy, moje lekcje. Nie twój interes. Zajmij się swoimi problemami, zanim zaczniesz mówić o moich. Moje życie nie jest twoją historią do opowiadania. Nigdy nie czuj się winny za stawianie granic chroniących twój spokój. Ból naprawdę zmienia ludzi. Niektórzy stają się zimni, inni milczą. Czuję się, jakbym marnował życie, czekając na coś, co się nie wydarzy. Moje emocje to ciężki ciężar, ale będę je niósł w ciszy. W związku nie chodzi o to, by posiadać przystojnego mężczyznę czy piękną kobietę. Nie chodzi też o to, aby znaleźć idealnego partnera, ponieważ nie ma idealnej osoby na świecie. Nie chodzi o to, by szukać osoby zamożnej, bo za pieniądze nie kupisz miłości. Związek to znalezienie kogoś, kto cię szanuje, komu zależy na tobie, kto cię rozumie, kto jest dumny z tego, że cię znalazł, kto cię kocha takim, jakim jesteś, kto pomimo pokus i okazji jest ci wierny i wybiera właśnie ciebie każdego dnia. Refleksja na dziś. Żyj sobą, nie innymi. Bądź sobą i dla siebie. Bądź szczęśliwy, szczęśliwa. Rób to, co uważasz za słuszne, to, co sama, sam sobie podpowiadasz. Miej to wszystko w dupie. Ludzie gadali, gadają i będą gadać. Ty jedynie możesz podkolorować im tę bajkę.
Zaczynam akceptować, że jedyną osobą, którą zawsze będę mieć, będę ja sam. Nadmierne myślenie kradnie twoje życie, kradnie twoje szczęście i kradnie twój uśmiech. To, co ukrywasz w sercu, pojawia się w twoich oczach. Najgorsze w byciu silnym jest to, że nikt nie wie, że cierpisz. Nieważne, jak dobry jesteś, nadal zostaniesz zastąpiony. Nie mogę dłużej walczyć, jestem zmęczony. Cokolwiek się stanie, to się stanie. Są dni, kiedy byłeś dla wszystkich, ale ci wszyscy nie byli dla ciebie. Są też dni, w których coś w tobie pęka i zaczynasz rozumieć, że już wystarczy proszenia i nadskakiwania i powtarzania wciąż tych samych rzeczy. Wtedy zaczynasz rozumieć, że jeśli same nie za- że jeżeli sam nie zaczniesz dbać o siebie, nikt inny tego za ciebie nie zrobi. Mam dość, że ludzie mnie oceniają oraz krytykują za wszystko. Odejdź od tych, którzy cię poniżają. Zamknij drzwi przed tymi, którzy cię nie szanują. Podziękuj, że mogłeś poznać prawdę o tych, którzy cię okłamują. Nie możemy zmusić ludzi, żeby nas wybrali. Naprawiam siebie, bo rozumiem, że czasem ja też jestem problemem. Tą wiadomość dla ludzi, których już nie ma w moim życiu. Nigdy nie szukam utraty nikogo, wręcz przeciwnie, zawsze boję się utraty ludzi. Więc jeśli cię straciłem, to znaczy, że zraniłaś. Zraniłeś mnie do punktu, którego nie mogłem tolerować. Jeśli cię straciłem, to dlatego, że zdecydowałaś, zdecydowałeś się odejść. Jeśli cię straciłem, to dlatego, że nie zmieniłaś, nie zmieniłeś się lub zastąpiłeś, zastąpiłaś mnie. Jeśli cię straciłem, to dlatego, że dałem ci milion szans. Nigdy nie robię pierwszego kroku, tracąc kogokolwiek. Czasami najpotężniejszym stwierdzeniem, jakie możesz wygłosić, jest ciche wyjście i odejście. Jesteśmy poza etapem próbowania dogadywania się ty z tymi, którzy wiedzą, co robią, ale decydują się to zignorować. Jesteśmy poza etapem, kiedy ktoś konsekwentnie lekceważy twoje samopoczucie. Czas na priorytety dla własnej przestrzeni i energii. Przykre jest to, że w trudnych chwilach nie masz z kim porozmawiać, choć grono znajomych liczne, gdy potrzebujesz uwagi, najczęściej zostajesz sam. Warto czasem ukryć się przed wszystkimi, dowiesz się wtedy, kto tak naprawdę cię szuka, komu zależy, kto tak naprawdę chce zrozumieć i być z tobą na dobre i złe. Nie zaskakuje mnie już, jak źli potrafią być ludzie. Przeraża natomiast, jak długo potrafią się maskować. Idź w, w wła- o własnych siłach.
Nie licz na nikogo, zawsze z podniesioną głową idź, zawsze swoją drogą. Osoba, do której dzwoni się płacząc, a kończy rozmowę śmiejąc, to takiej życzę każdemu. Pewne jest, że w końcu nadejdzie taki dzień, kiedy to niektóre osoby pożałują, że tak źle potraktowały ciebie. Karma wraca. Traktuj ludzi tak, jak chcesz, żeby cię traktowali. Rozmawiaj z ludźmi tak, jak chcesz, żeby do ciebie rozmawiali. Na szacunek się zasłuży, a nie da. Na szacunek się zasłuży, a nie na wymuszenie. Na szacunek trzeba zasłużyć, nie kupować. To się nigdy nie zmieniło. Uważaj na relacje z ludźmi bez inteligencji emocjonalnej. Nigdy cię nie zrozumieją, wszystko spersonalizują i nigdy cię nie usłyszą ani nie, nie zobaczą. Uważaj na relacje z ludźmi, którzy nie potrafią regulować swoich emocji. Zawsze będziesz na łasce ich złości i złego nastroju. Uważaj na relacje z ludźmi bez samoświadomości. Oni nie mają pojęcia, jak ich zachowania wpływają na otaczających ich ludzi, więc tylko kwestia czasu, zanim stanie im się krzywda. Uważaj na relacje z ludźmi bez empatii. Nigdy nie zobaczą i nie będą się przejmować tym, jak się czujesz, jeśli nikt ci nigdy nie powiedział. To ja mówię ci teraz. Szukaj w swoim życiu ludzi z inteligencją emocjonalną, samoświadomością, empatią i umiejętnością regulowania swoich emocji. Inaczej będziesz na łasce ich dysfunkcji i zapłacisz cenę za ich niedojrzałość i brak rozwoju. Autor nieznany. Zatrzymajmy się na chwilę w refleksji nad kruchością naszego życia. Pamiętajmy o tych, którzy odeszli, a zarazem bardziej kochajmy tych, którzy nam pozostali, żeby potem nie żałować chwil, które mogły być, a nie były. Boli, gdy zdajesz sobie sprawę, że nie jesteś dla kogoś tak ważny, jak myślałeś, że jesteś. Dobrze jest mieć choć jeden adres, pod który zawsze można pójść i mieć pewność, że zostanie się przyjętym. Dobrze jest mieć również choć jeden numer telefonu, pod którym zawsze ktoś jest, odezwie się bez względu na porę, bez względu na wszystko.
Nic tak nie, nic tak nie irytuje ludzi, którzy chcą ci obrzydzić życie, jak to, że zachowujesz się, jak gdybyś tego nie zauważał. Czasami spotykamy na swojej drodze osoby, które próbują wprowadzić negatywność do naszego życia. Ich działania mogą być frustrujące, ale pamiętajmy, że to my decydujemy o tym, jak na to reagujemy. Ignorowanie ich złośliwości i skupienie się na pozytywnych aspektach życia to najlepsza odpowiedź. Zachowujemy spokój i radość, a oni tylko będą się denerwować. Życie pozwala nam czasem doznać wiele chwil szczęścia, ale stawia też przed, na, przed nami wiele zadań i wyzwań. Czas płynie, życie toczy się dalej. Cóż, nauczyłem się już, że w życiu naprawdę piękne są tylko chwile. Dlatego doceniam każdą chwilę. Moje szczęścia to takie małe okruchy, ale nie, nie istnieje przez to mniej. Wszystkie dały mi dużo doświadczeń i przede wszystkim bezcennych wspomnień. Wyciągnąłem z nich wiele wartościowych wniosków, no i bardziej poznałem sam siebie. No właśnie, skoro miałem tak wiele, a zarazem niewiele tych pięknych chwil, to wciąż czekam na z niecierpliwością na jutro. Życie nie kończy się przecież z dniem wczorajszym. Pozwala nam doznać za każdym dniem czegoś nowego, ale tylko dla nas, to tylko od nas zależy, w jaki sposób to wykorzystamy. Ja już tylko bardzo dobrze wiem, że czasem dla jednej chwili warto żyć, a potem? Co będzie potem? Tego nikt z nas przecież nie wie. To bzdura, kiedy ktoś ci mówi, że przyzwyczajasz się do braku pewnych osób w twoim życiu. Kiedy kogoś kochasz, lubisz, to się nie przyzwyczajasz. Uczysz się jedynie żyć bez tej osoby, z tęsknotą w sercu i głową pełną wspomnień. Daruję sobie myślenie o tym, co i jak będzie. Nie będę przewidywać tysiąca możliwych opcji, bo od życia tak i tak dostanę akurat to, czego w danej chwili w ogóle się nie spodziewam. Nie zawsze musisz opowiadać swoją wersję historii. Czas i tak zrobi to za ciebie. Żałuję, że tak późno przekonałem się o fałszywości niektórych ludzi. Żyj dziś, bo wczoraj nie wróci, a jutro... Hmm, a jutro może nie nadejść. O tym, kim jesteśmy, nie świadczy wykształcenie, majątek, wygląd czy talent, ale to, jak traktujemy drugiego człowieka. Silne i wartościowe osoby nie muszą znęcać się nad innymi, by poczuć się kimś ważnym. Silni są ci, którzy potrafią ofiarować innym dobroć. Życie nie jest takie samo dla wszystkich.
Więc bądź sprawiedliwy wobec wszystkich. Nie ma sensu planować życia w każdym szczególe. Los i tak zawsze ma ostatnie słowo. Dlatego nie będę już robił żadnych planów, bo zawsze kiedy coś sobie planowałem, no i tak za- zaskakiwała mnie teraźniejszość. Milczenie nie zawsze oznacza, że nie masz nic do powiedzenia. Czasem szkoda słów i czasu dla ludzi, którzy i tak cię nigdy nie zrozumieją. Jeśli nie wiesz, co powiedzieć w pewnych sytuacjach na dany temat, to lepiej nic nie mów. Lepiej nic nie mówić w pewnych sytuacjach, niż żałować tego, co się zrobiło lub powiedziało, ponieważ to może, a nie musi zaszkodzić w pewnych sytuacjach tobie lub twoim osob- bliskim osobom, które znasz. Obiecuję, nikt nie zajmie twojego miejsca w moim sercu. Praca plastyczna to tak jakbyśmy mieli modelinę i tym podobne. Co możemy dać najcenniejszego drugiemu człowiekowi? Możemy dać siebie, swój czas oraz swoją obecność. Czas jest ograniczony, życie to szkoła, całe życie. Chodzimy do szkoły, ale do szkoły zwanej życiem. Od narodzin aż po grób. Myślę, widzę, czuję, słyszę. Myślę o sobie i o bliskich, zaufanych mi osobach, na których mi i im zależy na relacji, jaka między nami jest. Widzę człowieka, który potrzebuje uwagi, bliskości, zrozumienia oraz żebym poświęcił kawałek czasu i cząstkę siebie, żebym był z tą osobą na dobre i złe. Czuję się dobrze w towarzystwie zaufanych ludzi, czuję się potrzebny światu i osobom, które potrzebują pomocy, troski i zrozumienia i rozmowy. Słyszę to, co mi serce i rozum podpowiada. Słyszę, że ktoś potrzebuje pomocy, rozmowy. Słyszę wewnętrzny głos wewnętrznego krytyka. Słyszę ludzi, którzy chcą dla mnie dobrze, abym nie zmarnował swojego życia ani tego, nad czym pracuję cały czas. Kłótnie zniszczyły wiele relacji, ale cóż, czas nie ma powrotów. Czas nigdy nie wraca. Ja kiedyś będę rozliczony przed sądem ostatecznym. Mówisz mi, jak mam żyć, a sam, sama nie wiesz. Nie umiesz poradzić sobie ze swoim życiem. Jeśli tobie się nie wiedzie, to proszę cię, nie psuj mi mojego życia. Czas pokazał mi, kim byłaś, byłeś dla mnie. Teraz zdałem sobie sprawę, że byłaś, byłeś lekcją w szkole życia. Także hmm, niewielu osobom pozwalam się do siebie zbliżyć. Niewiele też potrafi mi zaufać, tak jak ja im nie potrafię zaufać. Więc jeśli jesteś jedyną z tych niewielu, wiedz, że znaczysz dla mnie dużo. Nie mam pojęcia ile, ale cóż, każdy weryfikuje nas na swój sposób. Samotność to dziwne uczucie, pozornie otaczające nas tysiące ludzi, ale odczuwamy pustkę, której nie można wykryć. To stan, w którym jest człowiek, z którego pochodzi więcej za nieznanego i bliskość, której nie da się wykryć. Przypadkowa ilość Osób przytłaczająca samotność staje się traumą, z którą trudno sobie poradzić. Nic nie ma na zawsze, na dobre i na złe. Rozumienie jest trudne, dlatego większość ludzi ocenia. Jeśli gdzieś tam czekasz daleko w promieniach wieczności, to wiem, że jesteś bliżej niż myślisz. W każdym oddechu, w każdej chwili serce cię słyszy. Gdy zamykam oczy, jesteś ze mną w ciszy. Autor Michał N. Myślałem, że najgorsze w życiu to być samotnym. Tak nie jest. Najgorsze w życiu to być z ludźmi, którzy sprawiają, że czujesz się samotnym. Dziękuję za to, że jesteś zawsze, zwłaszcza gdy potrzebuję z kimś porozmawiać. Bezczelność ludzi obwiniać cię za to, jak zareagowałeś, ale nigdy nie rozpoznali, co zrobili, żebyś tak zareagował. Ból naprawdę zmienia ludzi. Niektórzy stają się zimni, inni milczą. Najgorsza podróż życia, kiedy przejdzie, przejedziesz się na drugim człowieku. Ja codziennie myślę, co jest ze mną nie tak. Czasem, kiedy zawiedzie nas jedna osoba, człowiek zaczyna wątpić w innych ludzi. Pierdolić opinie innych. Przestań przejmować się opinią innych. Żyjemy w świecie, w którym opinie potrafią nas hamować bardziej niż własne wątpliwości. Ale prawda jest taka, nikt inny nie przeżyje twojego życia za ciebie. To twoje życie, to twoje cele, twoje marzenia, twoje doświadczenia. Odpuść sobie ciągle zastanawianie się, co inni myślą, co inni pomyślą i powiedzą. Rób to, co naprawdę sprawia tobie przyjemność, że czujesz się wolny. Dla kogo żyjesz? Dla siebie czy dla innych? Jaki krok dziś zrobisz, by być bliżej swojego marzenia? Przestań przejmować się gadaniem i zacznij działać. Twój czas to twój wybór. Wcale nie jest w porządku. Nie trzeba pistoletu, aby zabić człowieka. Wystarczy od- odpowiednio dobrać słowa i w człowieku ginie coś na zawsze. Nic nie boli bardziej niż wycieranie własnych łez, wiedząc, że nie możesz nikomu powiedzieć o rzeczach, o których płakałeś, płakałaś.